Boże, jak on to ładnie zagrał, nie mogę się powstrzymać.
Przestań, ludzie patrzą.
Dzisiaj właśnie z Maćkiem Zakościelnym siedzieliśmy, patrzyliśmy tam na scenariusz, na to, co mamy tam zagrać i Maciek mówi, kurczę, Antek, myśmy nawet połowy jeszcze tych scen nie zagrali, ale super, zobacz, jeszcze jest ta akcja, ta akcja, ta akcja. No, my bardzo nas to kręci, bardzo to lubimy. To jest... A jeszcze w tej serii rzeczywiście te sceny są tak realizowane z takim rozmachem. Mamy wiele kamer, wiele efektów pirotechnicznych też.
Ja mam takie poczucie, że w naszym kraju takie projekty nie zdarzają się tak często i życzę każdemu aktorowi, żeby chociaż raz w życiu przydarzyło mu się taka okazja bycia w takim projekcie, na takim planie i spędzenia tak wspaniałego czasu.
Każdy nabój przeze mnie jest zrobiony, każdy nabój jest przeze mnie sprawdzany i nie powinno być niespodzianek na planie filmowym.
Wydaje mi się, że los tych bohaterów jeszcze plus cała rzesza młodych postaci, które się gdzieś pojawiły, pokaże czy przedstawi tym widzom jakiegoś ducha tych czasów i tego wielkiego zrywu i bohaterskich czynów, bo o ile to jest taki mały skrzat planowy, mówimy na niego Zakoś. No co będę Państwu dłużej to opowiadał? On się zawsze pojawia wtedy, kiedy gadam za dużo, więc jednym słowem zapraszam do oglądania nowych odcinków już od września i bądźcie Państwo z nami.